Witam w moich skromnych progach.
Ale śmieszne to było, serio.
No.
Ej, stop. Co to jest za dźwięk?
Woda.
Nie, nie mówcie, że któryś z was znowu zostawił załączony prysznic. Ja już mam tego dość. W tym miesiącu to wy płacicie rachunki za wodę.
Czemu? Przecież ja się kąpałem z dwa dni temu.
A ja yy, z miesiąc temu.
Nie, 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 ja wolałam tego nie wiedzieć.
Co tu się dzieje?
Proszę, proszę, rozgośćcie się. Nie to, żebym się chwaliła, ale ostatnio ogarnęłam trochę swój budżet i teraz tak, na stole dwie butelki oliwy z oliwek, trzy opakowania kapsułek do prania, no i płyn do płukania.
Szynka szynkowa. Żyj parmeńska.
No a jak?
Mm. Dobre. W ogóle skąd ty masz na to kasę, że kupujesz sobie dwie butelki oliwy z oliwek, trzy pudełka kapsułek do prania i może jeszcze jakieś awokado sobie dokupisz, co? Bo tu brakuje.
Słuchaj, maczę piję w domu, zamiast taksówką jeżdżę rowerem, a serial oglądam na kanapie.
Pacą, ledwo jest na plusie, nas coachuje.
No to co? Komedia czy horror?
Mm. Kuba, co ty robisz?
Słuchaj, Gina, tak mnie zainspirowałaś do ogarniania hajsu, że udało mi się odłożyć na kurs online tańca nowoczesnego. Wszystko z domu. No i budżet się spina, nie?
No fajnie, fajnie, ale za darmo to jest dosłownie jedyna uczciwa cena za ten kurs. Przecież ty masz to w necie. I w ogóle filtr szczura to jest mega stare. Ech, no ale dobra, oglądamy, nie oceniamy.
No, no to słuchaj, to jednak będzie komedia.
Panuj nad finansami. Z apką mojej I N G, twoim asystentem, ogarniesz swoje finanse.